Oszalałeś, chcesz mnie otruć? Nikt nie przełknąłby tego obrzydlistwa. Chcę zjeść coś porządnego.
Dlaczego się mnie czepiasz, smrodku? Co można wyczarować z tych odpadków? Nie mamy nic świeżego.
Ej, Swądku, widziałeś to?
O, co? To reklama restauracji, wszędzie ich pełno.
Choć raz w życiu ruszyłbyś łepetyną, Swądku. Wiesz, co można znaleźć na zapleczu restauracji? Pojemniki na śmieci wypełnione resztkami! <laughs>
Hej, dlaczego wolno podawać mi tylko łyżki?
Bo w ciągu 2 dni zbiłeś 10 talerzy, niezdaro.
To na stolik czwarty. Pośpieszcie się.
Już się robi! Goście zostaną obsłużeni.
Jesteś za mały, stokrotku.
Wcale, że nie.
Ciociu, pokażesz mi, jak się robi sos śmietanowy?
Może później, jak będzie mniej gości. Uważaj, koniczynku, niosę gorącą patelnię.
Musimy porozmawiać, Cynio. Mamy tak wielu klientów, że przydałby ci się ktoś do pomocy. To doskonała kucharka, bardzo pracowita. Nie masz nic przeciwko?
Flora!
Nie chcę się narzucać, Cynio, ale mogę się przydać. Przychodziłabym rano i przygotowywała składniki.
To doskonały pomysł. Rzeczywiście przyda mi się pomoc, Floro. Twój talent kulinarny pomoże naszej restauracji.
Ale ciociu, co będzie ze mną?
Och, koniczynku, ty będziesz pomagać przy myciu naczyń. Później znajdę ci inne zajęcie. Dobrze, skarbie? Floro, zjawiłaś się we właściwym momencie. <laughs>
Sprzątnęłam stolik drugi, przynieście kilka krzeseł.
O, zmęczyłeś się. Może podać deser, wasza wysokość.
O co ci chodzi? Przecież ja już skończyłem pracę. Podałem gościom łyżki, a potem odniosłem je do kuchni. <laughs> Spisałem się.
Opłacało się tu przyjść.
Ale byłem głodny.
Od dzisiaj codziennie będziemy się tu stołować.
Przejadłem się.
Ojej, czuję, że przybyło mi parę kilo. <laughs>
Szkoda, że musimy wracać do domu.
Taka restauracja to bardzo fajna sprawa. Słuchaj, jeśli króliki potrafią gotować, to my też możemy się nauczyć. Potrzebujemy tylko przepisów.
Wiesz co, Smrodku, całkiem bystry z ciebie szkodnik.
Floro, gdybym nie kierował tą restauracją, przyznałbym twojemu gulaszowi 4 srebrne marchewki.
Tak.
Umieścimy go w naszym menu.
O, bardzo dziękuję, panie Ragu.
Słuszna decyzja. Jestem pewna, że goście będą zachwyceni. Flora przygotowała zapas.
Czyli na dziś kończymy. Do jutra, drogie panie.
O, ciociu Cynio, to smakuje dokładnie jak danie, które ja wymyśliłem. Brakuje tylko wanilii. Dlaczego mój gulasz nie jest w menu?
Nie denerwuj się, skarbie. Posłuchaj. Flora ma o wiele większe doświadczenie niż ty. Twoje dania są pyszne, ale trochę im brakuje do doskonałości. Chodź, koniczynku, czas wracać do domu.
Tata poszedł po warzywa. Wrócę razem z nim. To nie w porządku. Nadaje się tylko do mycia naczyń? To nie tylko moja restauracja, należy do całej rodziny, bla, bla, bla. Akurat, gadanie. A gulasz Flory jest niesmaczny. He, pomidory gorzknieją, jeśli się ich nie doprawi. Dlatego dodałem trochę wanilii. He. Może ulepszę gulasz Flory? He, jeśli klientom będzie smakował, powiem, że to dzięki mojemu tajnemu składnikowi. He, a.
Coś mi się zdaje, że ten króliczek jest niegrzeczny.
Tak, kombinuję coś przy jutrzejszym obiedzie. Ciekawe, co powie kucharka, jak się dowie.
Spokojnie, mały, nie jesteśmy paplami, ale jeśli nam nie pomożesz, wygadamy, co zrobiłeś.
Wygadamy, co zrobiłeś. Mamy do ciebie taką sprawę. Powiedz, gdzie jest książka kucharska?
Nie, o nie, nie powiem wam.
Chcesz, żebyśmy donieśli kucharce, jakich sztuczek próbowałeś?
Nie, nie mówcie jej i dajcie mi spokój.
Ej, dzieciaku, nie wystawiaj naszej cierpliwości na próbę. Mów!
No, gdzie znajdziemy książkę kucharską? Gadaj, bo jak nie, pójdziemy prosto do kucharki.
Hmm?
Założę się, że tam jest.
<laughs> Łatwo poszło, co nie? <laughs>
Koniczynku, czy mój ulubiony kuchcik nie chciałby już iść do domu?
Chodźmy, tato.
Nie wierzę. To niemożliwe, Cynio. Musiała się gdzieś zapodziać.
Już od godziny próbuję to panu wytłumaczyć. Jestem pewna, że odłożyłam ją na miejsce do szafki. O, w tej książce były przepisy mojej babci.
Co za strata.
Wracajcie do pracy, dzieci. To nie może odbić się na jakości naszych usług. Klienci wkrótce się zjawią.
Na zagon marchewek chyba pan żartuje. Nie otworzymy restauracji, dopóki książka kucharska Cynii się nie znajdzie.
Zresztą i tak nikt nie będzie chciał jeść na dworze. Brzydko tam pachnie.
Marnowanie czasu. Co to może znaczyć? Duś pieczarki, aż puszczą sok.
To znaczy, że trzeba je mocno ścisnąć czy coś. Posmakuj wywaru z cebuli, jest gotowy.
Mhm.
A.
Mm. Obrzydlistwo! Mam już dość, te przepisy są zbyt skomplikowane. Dajmy sobie spokój z gotowaniem. Lepiej sprowadźmy tu kucharza.
Wiesz, stary, ty to masz głowę na karku.
Zginęła książka kucharska Cynii, a ten zapach zamknięte do odwołania.
Bławatku, nie wyrzucaj gulaszu. Przecież możemy go zjeść na obiad.
Nie, mam lepszy pomysł.